Ale coś, yy, miałem jakiś problem z internetem, albo stój rozłączyło mi, yy, rozłączyło mi live'a. Także kurde, no siedzę tutaj cały czas, bo stój czekam, aż ten, aż ten typek się stąd ruszy, ale raczej nie ma takiego za bardzo zamiaru. Okej.
Weź ich nie zabijaj. Nie chcemy więcej kłopotów.
Dobra.
Cholera, kolejne drzwi. Znowu zamknięte.
Znowu? Za jaki grzech?
A to nasza wina, że zamknięte. Gdzieś tu musi być jakiś przełącznik, czy coś.
Dożer nas pozłoci.
To się nie może nie udać. Wiem, co mówię. Bill. Zamknij się, Bill.
Chujże w Pacyfice, co boisz się pojechać? Boisz się zarobić poważne pieniądze?
No to miej pretensje do siebie, bo, bo udało się.
Dobra. I tam mamy coś ikonicznego.
Ajajaj, sorry. Spadło, kurwa.
No co za idioci.
Zrób coś.
Dobra, bo będziemy ich po prostu obezwładniać.
Są jeszcze z przodu.
Ale jeszcze wezmę sobie to pierwsze, co tutaj mamy. Wolkodaw. Maczeta. Zagęszczony szpik. Okej.
Dobra, mamy tutaj jeszcze paru. Dobra, tego sobie tutaj obezwładnimy. Jednego mniej. Okej, to już nie ma za bardzo,
Że coś mi minęło.
za bardzo pewnie sensu tutaj ich po prostu ten. No ale przynajmniej w połowie zróbmy to tak, jak nas prosili. Dobra, kolejny śpi. Dobra. Dobra, bierzemy go i obezwładniamy.
Aha.
Ko- koniec z takimi akcjami. Przysięgam.
Dobra.
Po powrocie otwieram budkę z hot dogami.
Mamy wszystkich.
Chuja zarobisz z parówą.
Wal się, wal się.
Wal się. No da, no, no, dawaj, lepiej do radiowozu, dawaj.
Dobra, otwierajcie te drzwi. To chyba jeszcze nie koniec.
Dobra, w środku jest nasz radiowóz. Masz, nie?
Kluczyki? Kluczyki? Czekaj, czekaj.
Zostawiłeś je na górze?
Nie, no nie róbcie sobie jaj. Już myślałem.
Dobrze.
Proszę, proszę, jaki komitet powitany. Bardzo miło z waszej strony. Chłopcy, co się stało?
Przyjechałem za wcześnie?
E, wszystko tu wytłumaczyłem.
Cisza. Ciebie nie kojarzę. Skąd się tu wziąłeś?
Ci dwaj wynajęli mnie do pomocy.
<laughs> Tak, wydają się jej potrzebować. Wiesz co? Nasuwa mi się jedno pytanie. Czy któryś z was nie ma przypadkiem czegoś na twarzy?
To, to nie tak. Ten, jakby to powiedzieć...
<laughs> Masakra jakaś.
Ty, ty. Może ty szybciej składasz sobie.
Była strzelanina i jeden gość dostał, krwawił. Potem przywieźliśmy te narkotyki. Wszystko zostawiliśmy na górze. Jest okej.
Też wygląda. Dobra, do trzech razy sztuka. Mam mu wierzyć? Mówi prawdę?
Tak, to wszystko prawda. Było tak, jak mówi Bill.
Okej. Kurde. Nie lubię, jak próbuje się robić ze mnie idiotę. Chłopaki!
Okej. No trudno. Mamy jakiś pistolet ikoniczny, rewolwer typu Power. Kolejny do naszego... No nic, no tutaj nie mieliśmy wyjścia. No i zaatakowali nas. Chciałem po prostu ratować chłopaków, żeby ich nie pozabijał.
Halo? Policja? Jesteście tam?
No, jesteśmy.
Już po wszystkim?
Tak. Pozostało wsiąść do auta i odjechać. Mam nadzieję, że sobie poradzicie.
Dzięki.
Dobra, zbierajcie się stąd.
Idziemy?
Idziemy. Idziemy. Jeszcze raz dzięki.
Nie ma za co, następnym razem po prostu siedźcie kurwa w domu i nic nie róbcie, bo jesteście po prostu, nie nadajecie się do tego. Ale to co, miałem dać ich zabić?
Cześć, V. Co ci gliniarze tam odwalili?
Jeśli jeszcze raz usłyszę dziś to pytanie, nie ręczę za siebie.
Okej, okej. Twój sekret pozostanie twoim sekretem. Ale klienci zadowoleni, kontrakt zamknięty.
Okej. Kontrakt jest zaliczony. Także chyba to się liczy najbardziej w tym wszystkim. O, mamy jeszcze tutaj coś mi wyskoczyło odnośnie chyba pojazdu. Aha, ale mamy go przejąć, bo on nam ucieka.
Ale to co, mamy go przejąć siłą, czy po prostu śledzić? Bo nie wiem. Czekajcie, spróbujmy im zajechać drogę. Zobaczymy, co się stanie. Ktoś do nas strzela. Nie wiem, czy ja mam to auto odebrać siłą? Czy co? Dobra, no spróbujmy.
Mój ojciec da ci popalić.
Nie, bo nawet nas, nam ich nie namierza za bardzo. Co tam słychać u mojej ulubionej legendy Night City? Słuchać, słuchaj, obiecałeś już wszystkie możliwe ryje, ale są tacy, którzy kierują w się trzeba pomóc. Na przykład Aran, mój dom, który pilnie potrzebuje najemnika. Pogadasz z nim? Ze mnie legenda, ale zobaczę, co da się zrobić. Trochę się u mnie ostatnio wydarzyło, Fred. Nie wiem, jak będzie z czasem. No czekaj, zrobimy to. No i rozumiem. Obiecałem chłopakowi, że prześlę kogoś z głową na karku, więc tylko ty się nadajesz. Aran ostatnio boksuje na ringu w Ducktown. Okej, więc mamy kolejną, widzę, po prostu ten... Kurde, nie wiem, jak ja mam zatrzymać ten, ten samochód. Dobra, no chyba musieliśmy to tak zrobić. Dobra, odprowadzimy sobie jeszcze to autko pod wskazany adres.
No siema, wysyłam ci adres. Ten krążownik Shaw bardzo chce zmienić właściciela.
Okej.
Uważaj, masz ogon.
Czekaj, muszę kończyć.
Nie będziemy się... Nie będziemy tutaj narażać tego samochodu na walkę, tylko po prostu będziemy... Dobra, mamy kolejnego. Zlikwidujmy sobie go i dopiero... Dobra, udało nam się go zgubić. Dostarcz pojazd we wskazane miejsce. Nie mamy nic na, na temat po prostu stanu tego auta, w jakim ma być. Także jedziemy. Oddać to autko. Znowu cztery kilometry do celu. Pewnie to nie pierwsi po prostu jacy będą nas próbować zatrzymać. Ale mam nadzieję, że jednak się mylę. Mhm, mamy znowu ogon. Że wysiądźmy sobie. Aj, aj, aj. Prawie w nas wjechali. Albo i wjechali. No co wy robicie, ludzie? Kurwa, jeździcie po mnie. Pojebało was. Co ty, jesteś nieśmiertelna? Czy kuloodporna? Dobra. Możemy jechać dalej. To już drugi ogon. Zobaczymy, ile będziemy mieli do, do, do czasu, aż zajedziemy na miejsce. Ktoś nas niby goni, ale jak na razie nikogo nie widzę. Dobra, zgubiliśmy ogon. Możemy jechać.
Kurde, no już samo odebranie tego samochodu po prostu w drodze było, było dosyć wyzwaniem takim, które było do zrobienia już na samym... Kurde. Dobra. Załatwione, ale mamy... No serio, ludzie, czemu wy po mnie jeździcie tymi samochodami? Dobra, jak, tak jak widać, po prostu pokazuje nam się teraz na, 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 na ten, to jest ta umiejętność y, relika, że pokazują nam się te kwadraciki po prostu na, na postaciach, y, co daje nam y, możliwość sprawdzenia, które miejsce mają, że tak powiem, słabsze. Powoduje to po prostu jakieś tam yy, dodatkowe obrażenia. Dobra, teraz tutaj. Przed nami jeszcze kilometr. To znaczy, bo... Dobra, jeszcze siedemset metrów. Już jesteśmy prawie na miejscu. Kurde, już myślałem, że wpakują się w nas tym samochodem. Tak to trochę wyglądało, jakby mieli się zaraz nas po prostu wbić. Ale na szczęście po prostu jesteśmy już na miejscu.
Masz do tego zajebisty talent. Okej, okay. Mój człowiek zajmie się resztą. Dowód mojego wyznania czeka na ciebie w skrytce.
Okej, dzięki. A my mamy kolejne zniżki. Pistolet typu Smart. Hamulec, drzazga umiejętności Shinobi. Drzazga z forsą cztery tysiące, drzazga umiejętności Shinobi i ko-, dużo komponencików. cztery dziewięćset dziewięćdziesiąt. No i dobra. Mamy to zrobione. Jeszcze wskoczył nam poziom czterdziesty ósmy umiejętności Shinobi. W takim bądź razie, no ja tutaj sobie jak na razie zakończę tym zleconkiem. No i zapraszam na następnego, yy, na następny odcinek z tej gry. Zajmiemy się kolejnymi kontraktami, zadaniami i w ogóle i w szczególe. Tak, bo tak jak widać, dużo, dużo się nam tego teraz wszystkiego tutaj odblokowało. Także dzięki Wam bardzo jak na razie. Bawcie się dobrze i do zobaczonka znowu. Bye bye.